Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Ledwie świt zabłyśnie, z torbą pełną listów, swym pocztowym wozem rusza w świat. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Ze snu wstaje słońce, słychać ptaków koncert i szczęśliwy jest naprawdę Pat. Listonosz Pat. Każdy dobrze zna pocztowy wóz, a przyjaciół ma Pat jak mało który. Może właśnie dziś spotkasz go znów z listem u twych drzwi. <laughs> Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Ze snu wstaje słońce, słychać ptaków koncert i szczęśliwy jest naprawdę Pat. I szczęśliwy jest naprawdę Pat. I szczęśliwy jest naprawdę Pat. Ważna wiadomość. Przez Zieloną Dolinę przeszła silna wichura. Na ziemi leżało wiele połamanych gałęzi. Niektóre z nich uszkodziły linie telefoniczne. Ha, to prawdziwa klęska! Jess, telefony są popsute. Ciekawe, czy pastor Timms zachował dla mnie znaczek. <laughs> Muszę do niego wpaść. Oby tylko pamiętał. Dzień dobry. Wpadłem, żeby się dowiedzieć, czy wielebny ojciec zostawił dla mnie ten australijski znaczek. O, oczywiście, Pat. W sam raz do twoich zbiorów. Kamyk do kamyka. Dziękuję. A dokąd ojciec się wybiera? O, do Londynu, po moją siostrę Elsie. Przylatuje z Australii, nie widziałem jej wiele lat. Proszę, tu jest znaczek. Dziękuję. A, fatalnie się składa. Muszę osobiście zawiadomić wszystkich, że odwołuję nabożeństwa na czas mojej nieobecności. Co za kłopot. Do odjazdu pociągu zostało niewiele czasu, a telefony nie działają. To przez wichurę zerwała druty. A, no cóż, muszę się śpieszyć. Pociąg odjeżdża za godzinę. Mam nadzieję, że wielebny ojciec zdąży. Do widzenia. Szczęśliwej podróży.
Cześć, Pat. Pat podjechał na pocztę po listy. Dzień dobry, chyba się nie spóźniłem. Nie, nie, ale bałem się, że będziesz miał kłopoty z dojazdem. Na drodze jest tyle połamanych drzew. Pat opowiedział pani Goggins o liście do pastora, o jego podróży do Londynu i o zepsutym telefonie. O, to pech! Ha, na szczęście mój telefon działa. Halo? Urząd Pocztowy w Zielonej Dolinie? Słucham, kto? Elsie Timms? Pilna wiadomość dla pastora Timmsa, rozumiem. Samolot przylatuje do Manchesteru. Przyjedzie pani samochodem, tak? Porozmawiam z listonoszem, przekażę pastorowi, żeby nie jechał do Londynu. Zrozumiałem, już pędzę. Na razie, Pat. Mam nadzieję, że zdążysz. Na razie. Uważaj, Jess. Zaraz zobaczysz ostrą jazdę. Ted, uważaj! Wygląda na to, że pastora już nie ma. Zostawię mu kartkę. Może jeszcze nie poszedł na stację? A może jest u panny Hubbard?
Wiesz, Jess? Pojedziemy na skróty, boczną drogą. Droga była trochę nierówna. O nie, tylko nie to. Nie przejedziemy. Zostało nam tylko jedno. Chodź, Jess. Hop. Ha. Musimy iść pieszo. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. O, witaj, Pat. Gdzie się tak śpieszysz? Dzień dobry, pani. Szukam pastora. Nie widziała go pani? Przed chwilą wyszedł. Bardzo się śpieszył. Chciał zdążyć na pociąg do Londynu. O nie! On nie może jechać do Londynu. Mam dla niego ważną wiadomość. Powiedział, że jeszcze zajrzy do Teda Glena. Może tam go złapiesz? Weź mój rower śmiało. Dziękuję. Dziś każdy pojazd jest dobry. Uważaj, Jess. Jedziemy. Ojej, co za szczęście, że nie muszę się tak męczyć codziennie. O! <laughs> Ojej. Uff. Będę rad, jak dojadę. Uff. O. Ojej, co za okropność. O! Cześć, Pat. <laughs> Co tu robisz? Nic ci się nie stało? <laughs> Szukam pastora. O, spóźniłeś się. Wielebny pastor już wyszedł, ale przed odjazdem chciał zajrzeć do babci Dryden. <laughs> O nie. Ha. Popatrz, co się stało. Przednie koło odpadło. Ha! Zostaw rower, zreperuję go. Mogę ci pożyczyć wrotki. Już je naprawiłem. Same cię zawiozą, dokąd zechcesz. No cóż, wszystkie sposoby są dobre. Muszę złapać pastora, zanim on złapie pociąg.
Dzięki, Ted. Ha, no to w drogę. O, świetnie ci idzie, Pat. Ach, pod górę znacznie gorzej. Ale jak się zatrzymać? O! O! Ej! Au! Ej! A! Tymczasem Sam odwoził pastora na stację. Chyba widziałem Pata, jak przelatywał nad furtką. Cześć, Sam! A, wielebny pastor, co za szczęście, że ojciec nie pojechał do Londynu! I Pat powiedział pastorowi, że jego siostra przyjedzie sama do Zielonej Doliny. Bogu dzięki! Jak to dobrze, że złapałeś mnie w ostatniej chwili. Nie muszę jechać do Londynu. Dziękuję, Pat. O, jedzie Peter Fogg. Nie chcę mu blokować drogi. Do widzenia. Peter zatrzymał się, widząc Pata. Cześć, Pat. Wskakuj do mojej przyczepy. Podwiozę cię do furgonetki. Dziękuję. Nie mam już siły iść. O niezwykłym kocie niech historię pozna świat. Przyjacielu listonosza, który ma na imię Pat. Gdy przez wieś szlak wiedzie z przyjacielem obok, to Pat wie, że jego kot to lubi, bo uwielbia jeździć wprost przez cudowną dolinę krajobrazów pięknych moc, co za oknem wolno płyną, w którym siedzi sobie kot. Kot Pata Jazz. Kot Pata Jazz. Kot Pata Jazz, zawsze było taki jest, zawsze było taki jest. Było taki jest. Było taki jest, już od lat, gdy Jazz był słodkim, małym, rozbrykanym kotkiem. Już od lat, gdy Jazz był słodkim, małym, rozbrykanym kotkiem.
Wszyscy ludzie w Greendale pozdrawiają go od lat, bo też każdy tutaj lubi, jak przejeżdża z kotem Pat przez cudowną dolinę krajobrazów pięknych moc, co za oknem wolno płyną, w którym siedzi sobie kot. Kot Pata Jazz. Kot Pata Jazz. Kot Pata Jazz. Zawsze było taki jest, zawsze było taki jest, było taki jest. W porządku, Pat? Tak, dzięki. No to cześć. A, gdzie jest mój długopis? Chyba zostawiłem na plebanii. Wielebny pastor wniósł już do domu bagaże siostry. Zdążyłem! I to dzięki tobie, Pat. Wróciłem tuż przed przyjazdem siostry. Aha, znalazłem na progu twój długopis. Dziękuję, wielebny ojcze. Mam nadzieję, że siostra czuje się dobrze. Ha, dziękuję, dobrze. Na razie, Pat. Do widzenia, cześć. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat.